Tak? Jak nie było odwiedzin, tak, kochani, widzicie? Okna, cele więzienne. Widzicie? No i teraz jak ktoś nie miał odwiedzin albo ten, no to tam łapy przez ten i srululululu, tak? Srulululu. I komunikacja, no. Dlatego mówię, otwieram na razie telefonu. Nie ma, nie ma. Tak. Więc język migowy podstawa. Tak. No. Kto umie język migowy? Kto by sobie poradził? No ja nie umiem, no. To bym sobie nie poradził z językiem migowym. No tak, trolka, no. Więc lepiej się nie...